W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o zaślepieniu Faryzeuszy. Mówi o takiej ślepocie duchowej, o tym, że ci, którzy jej doświadczają, mogą też błędnie prowadzić innych. Na czym ona polega? Co to znaczy być takim ślepym przewodnikiem? To znaczy, nie znając Słowa Bożego oraz tradycji związanej z przekazywaniem tego Słowa, bo idzie dalej, przekazywacie dalej, i wtedy dzieje się coś bardzo groźnego i niepokojącego dla, dla wiernych, to znaczy pewna patologia duchowa może być przekazywana dalej. No, trochę jak wirus, ten obraz aż za dobrze jest nam teraz znany. Po prostu jest przekazywana, przekazywane dalej jakiś błędny obraz, coś co wprowadza zamęt. To bardzo niebezpieczna sytuacja. Co należy robić, żeby się chronić przed tym? Przede wszystkim trzeba właśnie zaprzyjaźnić się ze Słowem Bożym, na modlitwie, być blisko Pana Jezusa i co ważne, zwłaszcza w tych czasach obecnych, Dobrze również zapoznać się z tradycją Kościoła, z tym, czego uczy Kościół. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ to Kościół, przez Kościół Pan Bóg chce przekazywać Słowo Boże. To Kościół jest tym nosicielem Słowa Bożego, miejscem bezpiecznym, w którym jesteśmy chronieni przed jakimiś dziwactwami duchowymi. To Słowo również do nas do dzisiaj, żebyśmy poważnie podeszli do kwestii przekazywania wiary, i byli wierni nauce Jezusa i nauce Kościoła.